Witam wszystkich. Temat na gorąco, bo właśnie wróciłem ze sklepu. Dokładnie z Carrefoura. A tam się pojawiło coś takiego. Chrupiące świerszcze Tomato and Basil, czyli pomidor i bazylia. Znaczy takie sobie wybrałem, tam były jeszcze inne do wyboru. No i co to jest? Składniki: świerszcze 90%, mieszanka przypraw 10%, dekstroza, sól, maltodekstryna, cukier, regulator kwasowości, jakiś tam pomidor, błonnik ziemniaczany, czosnek, cebula, ekstrakt papryki, ekstrakt przypraw, papryka, bazylia, regulator przeciwzbrojający. Sposób użycia. Nasyp do miski, możesz chrupać. Spróbuj także posypać ulubioną sałatkę, makaron lub pizzę. No, jakieś tam alergeny i tak dalej. Firma Robaki z Paki. No i próbujemy. Nigdy czegoś takiego nie jadłem. Nie wiem, jak to smakuje, nie wiem, czego się spodziewać. Wiem, że gdzieś tam to w Azji jedzą, ale ja nigdy nie jadłem. Pachnie jak słód jęczmienny i trochę sklep zoologiczny. Wygląda to tak. Nie wiem, jak to pokazać. Takie ususzone pszczoły. No ale próbuję. Chciałem jakieś takie sauté, żeby było samo, ale nie było. To próbujemy. Dziwnie smakuje. Trochę jakby się rozgryzło słonecznik z łupiną. Tylko jest bardziej chrupiący. Ale nie najgorsze. Ale czy będę fanem? Nie wiem, zobaczymy. Na pewno nie jest to coś, co wywala z butów. Jest coś, co można powiedzieć, że się nigdy czegoś takiego smaku nie czuło. Raczej przeciętna sprawa. Tutaj przyprawy chyba więcej robią niż te świerszcze.
A generalnie polecam spróbować. Takie coś. Trochę drogie, bo to kosztowało chyba z 18 zł za 20 gramów. Ale ktoś, kto nie boi się, a nie ma się czego bać, to polecam spróbować. Na razie.